Radio Kraków.
W cyklu Cyberświadomi w domu i w szkole dziś ponownie dr Joanna Rzońca, ekspertka Małopolskiego Centrum Doskonalenia Nauczycieli, Instytut Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. A dziś zapytam o to, jak oceniać wiarygodność źródeł oczywiście online. W jaki sposób nauczyć uczniów oceny wiarygodności właśnie tej informacji, którą znajdują w sieci.
Dziękuję bardzo za <laughs> zaproszenie. Dzień dobry. I jeżeli chodzi o tą taką pracę, krytyczną pracę z informacją, no to ona jest bardzo, bardzo ważna, oczywiście. I jak pracować z uczniami? Myślę, że tutaj no pojawia się taki problem, że dorośli sobie z tym nie radzą, tak? <laughs> Więc wiemy, co się dzieje w tej przestrzeni medialnej. Teraz jeszcze od 2 lat ta generatywna sztuczna inteligencja, która została udostępniona właściwie wszystkim użytkownikom internetu, spowodowała to, że wszyscy mogą produkować treści, które są różnej jakości, które no często trudno tak na pierwszy rzut oka po prostu ocenić, czy one są prawdziwe, czy fałszywe. I tak jak mówię, dorośli sobie z tym nie dają rady. W związku z tym myślę, że nie ma jednej recepty. Natomiast ja proponuję, jest taki sposób, taka metoda, ona się nazywa STOP, więc ona tak nazywa się STOP i to tak wydaje mi się, że to jest o tyle tak fajne, że tak, żeby się zatrzymać, bo my cały czas pędzimy. I to, że my pędzimy, że te informacje tak nas bombardują bardzo szybko i że my też szybko żyjemy, powoduje to, że my nawet nie mamy czasu na chwilę refleksji, zatrzymania się i przyjrzenia się pewnym zjawiskom. Więc ta metoda STOP to tak właśnie przypomina, że żeby na chwilkę się zatrzymać, na moment nawet. I to jest akronim od, no tak to teraz jest modne, te wszystkie metody i techniki działania, że się właśnie tworzy takie akronimy. Stop. Pierwsze to jest sprawdź źródło, tak? Czyli to S, stop, sprawdź źródło. Sprawdź źródło, a najlepiej 2, 3 źródła. Czy jakaś informacja, która no jest jakaś na przykład szokująca, i chcemy ją posłać dalej, bo też musimy mieć świadomość takiej odpowiedzialności za to, że my też jakby przyczyniamy się do tego, że te fake newsy się rozpowszechniają i ta dezinformacja, prawda? Bo posyłamy dalej pewne wiadomości. Więc Tak, sprawdzić.
Czyli sprawdzamy oczywiście.
Najpierw sprawdzić źródło. Kto jest autorem, tak, tej informacji, od kogo ona wyszła, czy się, prawda? I właśnie druga sprawa to jest T, tak, czyli testuj inne źródła.
Czyli najpierw sprawdzamy, od kogo dostaliśmy tę informację, ale potem patrzymy też na inne źródła. Testujemy, czy ta informacja pojawiła się też gdzieś indziej. Oceniaj emocje, tak? Oceniaj emocje, które znajdujemy w tej treści. Fake newsy charakteryzują się tym, że są bardzo mocno nacechowane emocjonalnie i to są takie emocje bardzo mocne, takie bardzo intensywne, mające wywołać szok albo oburzenie, albo strach. I jeżeli jest za dużo emocji, bo to nie chodzi o to, żeby w ogóle nie było emocji, ale jeżeli tych emocji jest za dużo, że one są takie skrajne, to może nam się zapalić czerwona lampka, że coś tutaj jest nie tak, tak? Więc to jest to O. No i P, czyli potwierdź, szukaj danych, data, autor, takie podstawowe miejsce, tak? Takie podstawowe, takie dziennikarskie właściwie można powiedzieć dane.
No dobrze, że pani doktor to powiedziała, czyli takie kategorie, które powiedzmy sobie przenosimy z tego świata analogowego do świata cyfrowego, z tego starego świata, fakt.
Fakty po prostu. Fakty. Mhm.
Natomiast w wypadku tych cyfrowych tubylców, którzy urodzili się już w tym cyfrowym świecie i tak naprawdę taki świat znają, no tutaj z tym krytycznym myśleniem może być problem, no bo to większy problem jest z odróżnieniem tych informacji wartościowych od niewartościowych, więc jak tutaj się poruszać?
Wartościowe, niewartościowe. Możemy też te treści weryfikować w taki sposób, żeby oczywiście no, sprawdzamy źródło, ale na przykład patrzymy, kto to opublikował, jeżeli to jest online, to jaka to jest witryna. Jeżeli to jest witryna, która ma rozszerzenie edu albo gov, oczywiście nie zawsze, ale generalnie raczej większość takich źródeł będzie bardziej wiarygodna niż różne strony z rozszerzeniem, na przykład, nie wiem, tam TV, czy różne są jeszcze inne dosyć egzotyczne. Więc nawet sam to, co widzimy w pasku adresowym, może nam już coś powiedzieć, prawda, o tym, kto jest autorem tych treści, ta domena chociażby. Czy ta strona internetowa należy do jakiejś właśnie instytucji? Jest to jakby no nadzorowane, kontrolowane, czy to tak, prawda, hulaj dusza piekła nie ma i właściwie nie wiadomo, kto to wrzuca i te treści i tam każdy może za tym stać. Nawet nie człowiek, tylko <laughs> też boty różne. Czy te informacje są aktualne? Tak? To jest na przykład sprawdzenie tej daty, bo w momencie, kiedy na przykład chodzi o takie treści związane z technologią, ale też z naukami przyrodniczymi, z medycyną, to często ta data jest bardzo ważna, bo się może okazać, że to jest taki odgrzany kotlet, w sensie jakaś informacja sprzed na przykład 10 lat, która nie jest już aktualna.
I która, no wiadomo, nie wiem, jak jest sezon ogórkowy czy coś, no to się przypomina jakieś tam stare treści. I czasami może to być taka sensacja, ale no, tak jak mówię, sprzed dekady. Także na pewno właśnie te fakty, prawda? No i postarajmy się ocenić obiektywność tej informacji. Z tym, że to jest wyzwanie, z którym radzą, nie radzą, trudno powiedzieć sobie uczniowie już od wielu lat, prawda? To jest to opinia, odróżnienie opinii od informacji. I szczerze mówiąc, nie wiem, jak to wygląda teraz, jaka jest kondycja, <laughs> że tak powiem, uczniowska.
To pani doktor, gdybyśmy podsumowali, to jak uczyć uczniów krytycznego myślenia dzisiaj?
Powinni zwracać uwagę na szczegóły, tak? Czyli no generalnie kto jest nadawcą informacji, gdzie jest to źródło, ale możemy też posłużyć się jakimiś na przykład, porozmawiać z nimi, czy to na informatyce, czy to na godzinie wychowawczej. Są platformy, to się tak nazywa z angielska fact-checkingowe, prawda? Zaufane, gdzie można pewne informacje sprawdzić, więc można nawet zrobić taki eksperyment na lekcji i skorzystać, prawda? Włączyć rzutnik i razem całą klasą posprawdzać na przykład niektóre informacje, tak żeby oni zobaczyli, tak? Żeby oni zobaczyli, że są też takie narzędzia dostępne online, które ich wspierają, które właśnie są po to stworzone, żeby można było pewne rzeczy sprawdzić, jeżeli nie jesteśmy sami pewni.
O sztuce krytycznego myślenia i o wiarygodności dzisiaj w cyklu Cyberbezpieczni w domu i w szkole dr Joanna Rzońca, Małopolskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli, ekspertka Centrum oczywiście, Instytut Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Radio Kraków.